Środa, szósty tydzień zwykły. Pierwsze czytanie z Księgi Rodzaju opowiada o tym, jak zakończył się potop, jak Noe musiał czekać razem ze swoją rodziną i zwierzętami, wypuszczał kruka, potem gołębia. Ciekawe jest to, że na końcu, kiedy Noe składa ofiarę, Pan Bóg mówi tak: Nie będę już więcej złorzeczył ziemi ze względu na ludzi, bo usposobienie człowieka jest złe już od młodości. Potem obiecuje, że już nie będzie takiej zagłady jak zagłada potopu. Ciekawe jest to sformułowanie, tak jakby Pan Bóg mówił, no chciałem, żeby ludzie byli idealni, chciałem, żeby byli doskonali, ale oni tacy nie będą. Nie ma sensu zabijać potopem, nie ma sensu gładzić wszystkich, bo taki po prostu człowiek jest. To jest tak jakby Pan Bóg zobaczył dopiero swoje dzieło nie tylko po stworzeniu Adama, nie tylko po stworzeniu Ewy, ale zobaczył swoje dzieło po grzechu, jaki człowiek popełnił. Człowiek taki jest, że on po prostu jest człowiekiem słabym. Wydaje się, że to jest rzecz absolutnie ważna. Oczywiście to jest opowiadanie, w pewnym sensie powiemy starożytne, takie antropomorficzne, wkładające w usta Boga ludzkie słowa, ale czy to nie jest tak, że człowiek dojrzewa do tego, żeby zrozumieć, że jesteśmy słabi? Że człowiek dojrzały jest wtedy, kiedy rozumie, że nie da się idealnie, nie da się doskonale, że nie da się perfekcyjnie, że jeśli nie założysz takiego marginesu błędu w swoim życiu, błędu w życiu innych, to się zamęczysz. Zamęczysz się, zniszczysz jeszcze innych, będziesz się doczepiał do wszystkiego. Trzeba umieć odpuścić. Musi być taki margines pewnych rzeczy, których absolutnie umiemy odpuścić, bo wtedy się nam będzie całkiem po prostu lepiej żyło. Dojrzałość człowieka, czy prawdziwa wizja człowieka polega na tym, że mam świadomość, że człowiek jest słaby, że mam świadomość, że człowiek jest grzeszny. Psalm 116 mówi o tym, że człowiek jednak może robić rzeczy bardzo wielkie, no bo jeśli słyszymy, że cenna jest w oczach Pana śmierć jego wyznawców, to znaczy, że ktoś może umrzeć za wiarę. Może umrzeć. Mamy Księgi Machabejskie, mamy przecież Nowy Testament, mamy przykład ludzi, którzy powiedzieli absolutnie, ja nie będę zachowywał życia po to, żeby się wyprzeć Boga albo żeby zmienić zasady. I ten człowiek, który jest słaby, który jest grzeszny z jednej strony, z drugiej strony potrafi być absolutnie nieziemski. Torturowany, przerzynany piłą, palony na stosie, ukrzyżowany, potrafi być wiernym Bogu, którego nie widział, potrafi wierzyć w życie wieczne, którego jeszcze nie przeżył, potrafi być wiernym zasadom, co do których przecież nie ma pewności, kto je spisał i czy na pewno Pan Bóg je na tym świecie podał.
Człowiek też jest wielki, to też żebyśmy umieli docenić, że tak, jesteśmy grzeszni, jest pewien margines naszej grzeszności, ale tak naprawdę umieli też zachwycić się tym, że mamy tysiące przykładów ludzi, którzy są genialni, którzy są dobrzy, którzy dokonują rzeczy absolutnie nieziemskich, nieludzkich, ponadludzkich. Ewangelia opowiada o uzdrowieniu niewidomego i ciekawe jest, że Jezus zwilża mu oczy śliną, kładzie na niego ręce, wyprowadza go za wieś, ujmuje go za rękę. To uzdrowienie jest jakby dwuetapowe. Najpierw widzi trochę, a potem widzi całkowicie. No i zawsze się zastanawiamy wtedy, o co w tym chodzi, jaki każdy gest ma znaczenie. Natomiast mnie od wielu lat już ujmuje to, że te cuda są każde inne, że Pan Jezus w pewnym sensie każdego inaczej uzdrawia. W innych okolicznościach, w innym kontekście. Do jednego mówi więcej, do drugiego mniej. Jednego na oczach wszystkich, innego z boku, jednemu mówi to, drugiemu tamto. Że to jest niesamowite, jak Jezus chce nam przez to pokazać, że zależy mi na twojej wolności, zależy mi na twoim szczęściu, ale każdy ma swoją drogę. Każdy ma swój sposób. Nie można patrzeć teraz na Boga i prosić: Panie Boże, proszę Cię, zrób to, co temu świętemu, albo to, co zrób, co temu sąsiadowi. Oczywiście prosić możemy, ale żebyśmy mieli świadomość, że Bóg do nas przyjdzie naprawdę naszą drogą, nie drogą innych, ale naszą drogę. Każdy z nas jest wyjątkowy i relacja Boga z nami jest naprawdę wyjątkowa. Ucieszmy się z tego i nie tyle starajmy się naśladować innych, co starajmy się odkryć drogę, która jest po prostu nasza. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.